Zasuszenie pozwala na regenerację gruczołu mlekowego. Jeśli wymię danej krowy w tym okresie będzie wolne od zakażeń, po rozpoczęciu kolejnej laktacji uzyskamy od niej dużo dobrej jakości mleka. W czasie zasuszenia i regeneracji gruczołu może dojść do wyeliminowania zakażeń i samowyleczenia zakażonych ćwiartek. Proces ten jest dużo bardziej skuteczny w połączeniu z terapią antybiotykową. Można w nim zastosować wyższe dawki leków niż w laktacji, ich czas działania jest dłuższy i nie są one zdajane wraz z mlekiem. Preparat podajemy bezpośrednio po ostatnim doju. Dezynfekujemy strzyki, zaczynając od tych znajdujących się najdalej, a kończymy na tych bliżej nas. Czekamy 30-60 sekund, aż preparat zabije bakterie obecne na skórze i wycieramy strzyki ręcznikiem papierowym, każdy nowym, czystym listkiem. Dezynfekujemy dokładnie samą końcówkę strzyku, używając do tego chusteczek nasączonych alkoholem. Podajemy preparat DC, zaczynając od najbliższych ćwiartek. Wkładamy kaniulę do kanału strzykowego, po czym deponujemy zawartość całej tuby. W przypadku antybiotyku delikatnie wmasowujemy preparat ze strzyku w kierunku wymienia. Jeśli używamy uszczelniacza w formie czopu dowymieniowego, podajemy go w drugiej kolejności i nie wmasowujemy w kierunku wymienia. Zostaje on w kanale strzykowym, gdzie pełni rolę bariery ochronnej. Niezwłocznie po wprowadzeniu preparatu do wszystkich ćwiartek zakładamy dipping poudojowy.